W sobotę polski rząd ogłosił plan odmrażania polskiego sportu w dobie pandemii koronawirusa. Jest on podzielony na pięć etapów. Pierwszy etap został już wdrożony w życie i obejmował otwarcie lasów i parków. Od czwartego maja nastąpi drugi etap poluzowania obostrzeń i od tego dnia będą udostępnione boiska i miejsca do uprawiania sportu na otwartej przestrzeni. Obiekty na otwartej przestrzeni będą dostępne dla maksymalnie sześciu osób, a takie obiekty jak korty tenisowe będą dostępne dla dwóch osób przebywających na tym samym korcie. Podczas treningów nie będzie trzeba nosić maseczki, ale do przejścia na obiekt będzie trzeba zachować wszystkie zasady bezpieczeństwa. Drugi etap odmrażania sportu obejmuje takie obiekty jak stadiony sportowe, boiska szkolne, boiska piłkarskie, infrastrukturę zewnętrzną do uprawiania sportów motorowych czy lotniczych, a także otwarte będą strzelnice, tory gokartowe i stadniny koni. Są też dobre wieści dla żużlowych kibiców. P G E Ekstraliga wystartuje dwunastego czerwca, niestety na razie bez udziału publiczności. Z kolei piłkarska P K O Ekstraklasa wróci dwudziestego dziewiątego maja.